Dobra, ja jestem Garnaku, będę się zapytać, o co chodzi, że nagrywam nagle Grand Theft Auto cztery. Otóż wszystkie serie poprzednie, nie wszystkie, dobra. Teraz ja tu mam podgląd na to, więc y, seria z y, Final Fantasy jest na chwilę zawieszona, na tydzień może, nie wiem. Muszę dojść do tego, do tego momentu, bo nie mam save'a. Y, LOL będzie, Tomb Raider będzie, Amnezja jest zawieszona definitywnie, będzie późno. Tak samo jak Assassin. Te dwie serie będą zawieszone na pewien czas, ponieważ muszę... Czekam na nowy internet za mniej już niż pięćdziesiąt dni, więc dwa miesiące. Będę miał nowy internet, będę mógł wreszcie szybko przesyłać te filmy. Serie będą się pokazywały na kanale. Ratchet jest zawieszony, bo karta nie działa. Telewizyjna, to się nagrywa ładnie, nagrywa się ładnie, dobrze. I dawno temu była zapowiedź serii o Grand Theft Auto San Andreas, prawda? Z modami. Także pomyślałem, że będę nagrywał Grand Theft Auto cztery bez modów. Pewnie jak wcisnę start, to się wczyta tamten save. Yy, można to jakoś grę zresetować? Chyba się nie da. Takie są ustawienia detaliczne, nie będę ich zwiększał. A mogę nawet w sumie zwiększyć parę. Bo są momenty w grze naprawdę epickie, które wymagają trochę więcej mocy obliczeniowej. Myślę, że zaczniemy sobie grę. Będę musiał sobie zaraz... Oczywiście są problemy z moimi już słynnymi słuchawkami. Ale myślę, że tam nie przycho-, nie przeszkodzi w tej niesamowitej grze. Czyta mi grę? No oczywiście, że mi wczyta, kurde. Chociaż w sumie... Tak. Stop! Nie ma. Escape. Koniec. Y, game. New. Tak. Co do filmików. Eee, to nie będę ich puszczał, bo... Tego pierwszego na pewno.
Drive us to our place on Mohawk. He's just up the road. I'll let you know when we're there.
Tak, po angielsku będę miał, tak myślałem. Yy, napisy, jakieś chociaż takie... A żeby były. W ogóle tu są? Muszą być. Stats, controls, audio, output, complete tracks, voice chat, microphone no. Yy, subtitles. Po angielsku będą. Muszę walnąć spolszczenie do tej gry, bo jeszcze nie mam. Gra chodzi w ładnych sześćdziesięciu klatkach, się nagrywa na takich detalach.
Why don't you show me round the city?
Fucking terrorists!
What?
Terrorists! There's been a big scare and you can't Across the bridge is so good. You without the visa, I would stay in Broker. Fuck it, stay in Hove Beach.
Ups.
Everyone like us does.
Dobra, pierwszym zadaniem jest dojechanie do naszego nowego domu. Przyjechaliśmy tutaj z...
Nick, you ever had two women at once? Four big titties to be playing with? Mislio sam da će umreti I otići u raj, čoveče. That is my cab depot, cousin. It is where I make all the money.
Hm.
Ne mogu da kažem, da imam.
<laughs> Cousin, it's been too long. You should have come out earlier. Think of all the girls you've been missing out on.
Our country has women too.
Yes, but only locals. Here we have white, black, the Puerto Ricans and the Asians, Europeans on vacation, scared Canadians, bored housewives from the Midwest. Every possible choice. The city is like a big Udermilken ice cream shop. thirty-six flavors of titty. Hove Beach is a little corner of Eastern Europe.
Kako šarmantno. Hove Beach, next to the docks.
Kurde, to mogło wam trochę przeszkodzić, bo miałem włączony wentylator.
This is the mansion?
<laughs> Just a temporary place. The mansion is coming, cousin. That's the dream. Follow me.
Tak, kuzyn nam obiecywał szczęście, kobiety, wszystko, a okazało się, że...
<laughs> Come in, come in. Make yourself at home. What's mine is yours.
Czekajcie.
Got him! <laughs> Little bastard. If he paid some rent, I wouldn't care. Oh, shit. Oh, that's not nice. Oh, cousin, it's so good to see you. <laughs> Ah, oh, oh, shit. Well, I need to change anyway. <sighs> So,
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 so you full of crap or what?
what?
Uh, where's luxury condo? Where's sports car? Where's Barbara with big titties and Stephanie who sucks like a vacuum?
What are you talking about?
In your letters to my mother, in your letters to me, all I hear about is Mister Big, Mister Roman, living the American dream. Sports cars, condos, women, money, the beach, opportunity. I come here and the only thing big about your life is the cockroaches.
That's right. I got the best cockroaches, I got the best dirt.
Screw you, you idiot!
<laughs> Okay, I'm an idiot, but you must admit, I have the best line in bullshit you ever heard.
Yeah, this I know, asshole.
But here, <clears throat> All I needed was one good guy. One good guy I could do well. Not take over the world, but do okay. Now maybe I have this. But what about you? What about you, cousin?
What? What about me?
Oh, why you leave home after all this time? First I hear you are running with the wrong kind. Then I hear you join the <laughs> Merchant Navy. Now you're here. You never tell me anything.
No.
What do you mean, no?
No, I never tell you anything. Another time.
Ooh, mystery man. Strange and exotic sailor. What happened? Did your captain make you pregnant? <laughs> Ah.
Screw you! No, no, it's nothing like that. The ships were fine. It was before that. Two things. You remember, during the war, we did some bad things. And bad things happened to us. <laughs> War is where the young and stupid are tricked by the old and bitter into killing each other. I was very young and very angry. Maybe that is no excuse. Roman? Roman! Are you sleeping, you fat fuck?
Ah! No! Go away!
Come on!
What's the time? Shit. I've got to get the cab back. It's on the shift.
Ah!
Oh, Jesus! Tastes like a rat shot in it!
Roman!
Niko, I've got to run.
Jeez.
Uh, come meet me at the cab office.
What?
It's easy.
What are you talking about?
Out the door, turn left, then the first left at the diner, go down one block and turn right on Iroquois.
I don't... I'm new here.
Then walk all the way down and we're right there on the left on the corner of Cisco Street.
What are you talking about, man?
It's really flash. We got lots of titties and some incredible motors. Niko, give me a hug. Good to have you here, cousin. I've got something for you. Oh, damn. Damn, damn, damn. Uh, yes, Vlad. Uh, sorry. Forgive me, okay? No, no, please don't cut my cock off. Uh, okay, Vlad. Yes.
Kurczę.
Uh, uh, okay.
Jedna rzecz może wam przeszkadzać, bo strasznie głośny jest wentylator mojego komputera. Niestety karta graficzna się zaczęła przegrzewać, jak odpalałem lepsze gry. Dlatego na przykład te filmy z Tomb, Tomb Raidera są po prostu krótsze, bo dotknąłem karty graficznej i się załamałem, to ją włączyłem, zacząłem, przestałem nagrywać, włączyłem grę. Tak to jest. Co do polskiej wersji, ja muszę pobrać spolszczenie, nie mam spolszczenia. Jest to fakt już spiratowana wersja, ale zainstalowana z oryginalnej wersji gry od mojego znajomego. Bardzo dawno temu zainstalowana. Walnięty jest krak, bo on nie chce mi udostępnić konta. Frajer pieprzony. Więc niestety mi nie udostępnił konta. Ja musiałem się jakoś poradzić sobie, nie wiem. Wrąbałem jakoś tą grę tutaj. Dawno zainstalowana, zgrywana z dysku na dysk.
Jakiś tu... Stara wersja to była, kurczę, to się zacinało, jak nie wiem, musiałem patchować i kraki nie... Jezu, to wszystko było takie. Fakt jest faktem, że gra jest kupiona oryginalnie i kolega za to zapłacił. Tyle, że korzystałem z tego we dwóch. Nie wiem, to jest chyba... Można, w sumie można nazwać to piractwem, bo udostępnianie gry innym. Jak kupujesz grę, to masz ją na własność. Ale zainstalował, zainstalował. No dobra. Musimy iść do Romana. To jest kawałek stąd, więc ukradniemy sobie samochód.
You want to die, buddy?
What? What is happening?
Jednym, jedy, jeden jest mankament tej gry. Ja mogę zwiększyć detale normalnie, ale cienie nie mogę na very high ustawić. Jak ustawię w cienie na very high, to klatki do dwudziestu pięciu spadają. Z pięćdziesięciu, sześćdziesięciu. Obecnie podczas teraz nagrywania, tak widzicie, kręcę przez cały czas myszką, nagrywa się trzydzieści klatek, ale wyświetlane jest około czterdzieści pięćdziesiąt, nie? Czasami sześćdziesiąt, na przykład teraz. Mam odpalonego Frapsa i widzę to i mi się pokazuje. Akurat Action nie nagrywa tego, co w... jak Fraps pokazuje klatki. Nie wiem dlaczego. Chciałem wam pokazać tak, dla testu. Dobra, pierwsza misja.
Come on, big guy, either do some work or get out of here. We don't need jokers. Screw you! Screw you! Baby, when I look into your eyes, it means something. I see little Romans, I see little Mallorys, I see stars, I see angels. In my homeland, we have a saying.
<laughs>
<laughs> Jesus, Roman, you fucking idiota. How could I take you seriously?
Very difficult, I think.
<laughs>
Hello, Roman. Hello, miss.
Mallory, this is my cousin I tell you about, Niko. Niko, this is Mallory, the beautiful girl I tell you about.
Hi.
See? Not everything I tell you is bullshit.
I bet most of it was.
Hey.
I hope you're less full of shit than your cousin over here.
Ah, <laughs> this is the woman that I'm going to marry.
Thank you.
<laughs> Whatever you say.
<laughs>
I thought you were going to marry me, baby.
Hey, Vlad.
<laughs>
Hey, Vlad, great. <laughs> You're fucking crazy, man. <laughs>
You should lose few pounds. Otherwise, this beautiful lady is going to leave you.
I know, I'm a fat prick. What can I do?
Pay your debts?
Yeah. I, I will do, man. We spoke of this.
No, we didn't speak. You spoke. Then you say your phone out of batteries. You treat me like a bitch.
Never. I treat you like an idiot, not a bitch. Huh? <laughs>
I guess it's true. The beautiful woman do like the guys with a funny sense of humor.
Mm-hmm.
Ho ho! I'm laughing.
I'll get you the money.
I know. And Roman, tell this fucking yokel here if he doesn't stop staring at me, I'll have his head chopped off and put a film of it on the internet!
Ouch.
Ah, oh good. Great.
Huh. Yeah, fantastic. <laughs> Look, say what you like, but at least that guy knows how to speak to a lady.
Yes, he's all charm. Uh, Come on, Niko, let's go. Uh, darling, I, I'll see you later. I've got to take my cousin around some more, get him settled.
Czy ja słyszałem... Dobra.
Niko, you're driving us to a hardware store on Dillon Street.
Taki utwór z gry. On jest na Radio Broker, tak?
Doing some home improvements, Roman. You're going to build this mansion you tell me about?
<laughs> Oh, funny guy. We're going to get money. In America, you need money to do anything. You're taking me to a backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town. Nightclubs, women, titties!
You can play, right? Ti si dobar u ovoj igri?
<laughs> I am the best. I kick all the asses that play me. They call me the janitor.
Because you can't pay your debts and they make you mop the floor? Neverovatno.
<laughs> Funny. No, I'm the janitor because I always clean up. I always win. Get it?
Čistač, naravno. I seriously hope your cards are better than your nicknames.
Only problem is I'm playing with some money I meant to give to these Albanian scumbags. Niko, wait for me here while I go inside to clean up. Shit, uh, I almost forgot. I'm giving you my old phone. My new number's in there. Call me if some Albanians show up in some shitty beige Willard. Those are the guys I owe money to. Do, do not hurt them. I know what you're like, Niko Bellic.
You and your debts, Roman. Uvek isto, nikad drugačije.
Dobra. Czyli musimy zadzwonić, jakby coś się działo. Jakby ci Albijczycy, Albanos, coś tam wyszli. Mamy nasz telefonik. I mamy Romana. Może jak ciepło jest na podwórku, to jest koniec świata, a ja tu nagrywam dla was. A jakiś koleś ciągnie po ulicy. Kurczę, ta gra trzyma sześćdziesiąt klatek, to jest niesamowite. Oczywiście się nagrywa w trzydziestu, no i wy tego nie widzicie, ale ja się jaram.
It's all quiet out here, Roman. You winning? Molim te reci da.
Don't worry, I'm getting so many bullets it's like I'm an A K. Miss McCool.
Hm. Podnieś tę kierownicę obraz. Znaczy, kurczę, czekam na G T A pięć. Nie wiem, czy zdążę G T A cztery nagrać, kiedy G T A pięć wyjdzie.
Śmiesznie wygląda.
And this must be the loan sharks.
Loan Sharks.
Cousin, two guys are going in the store. I think they are the loan sharks you speak of.
Shit, I'm down.
You better get out of there.
All right, all right, I'm coming.
Hey, this is Juliet.
Shit, Niko, it's them. They must have been told I was here.
Będą nas gonić.
We'll get our money, Bellic!
Please don't hurt the men after us, cousin. They hate me enough as it is.
Dobra, ja jeżdżę jak mistrz.
Get us back to the depot, quick!
To będzie łatwe. Czy nam oponę przebił? Tak jest. Trudno, ale ja umiem jeździć w tej grze. To jest akurat fakt. Chociaż z takim kołem będzie ciężej. Let's pyk, ciach.
All right, cousin, I'll lose them. Sada nije tako teško.
<laughs> Just like the old days, eh?
In the old days, we were dodging bombs, not loan sharks.
Just drive. Leave the funny comments to me.
Hmm.
Do you think they saw me?
Of course they saw you. I mean, you're a distinctive man, Roman.
That is why the ladies love me. Fuck those Shylocks, they'll get their money.
No i pięknie.
We're here. Oh, you like your phone? Maybe one day you get a premium quality one like mine. Then you will have really made it.
I can only wish.
See you later, cousin.
O kurde, coś słyszę. Tak, z mojego komputera coś śmierdzi. Kurz się zaczął palić. Aaaa! To tak na poważnie, ej. Dobra, zapiszemy grę, bo się boję swój komputer. Muszę coś z tym zrobić, to jest pewne, ale nie, nie wiem co. Muszę kup-, albo kupię nową kartę graficzną, albo tą starą przełożę. Chociaż jak tą starą przełożę, to raczej tej gry już nie będę mógł nagrywać. A to zależy w sumie. Tylko na niższych detalach. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Jezu, jak się gorąco zrobiło przez ten komputer. Czekaj, sprawdzę, czy karta graficzna jest ciepła. Boję się o to. O kurde! <laughs> Kończymy nagrywanie, ludzie. Pierwszy odcinek skończymy, bo jest masakra z tym komputerem. Jak widzicie, ładnie wszystko działa. Gry pięknie chodzą, ale jest masakra z tą kartą. Albo zwiększę jej obroty do stu procent, to wtedy będę musiał jeszcze ją dodatkowo otrzymać, albo nie wiem. Ale to było na tyle w tym odcinku G T A cztery, więc do zobaczenia, cześć.